Na gamingowe aktualności w czasie misji Esport zaprasza sponsor H P, producent sprzętu komputerowego i akcesoriów dla graczy pod marką Omen by H P.
Kiedy się pojawił po raz pierwszy ten wątek w twojej głowie, że może by tak organizację stworzyć?
Odpuszczam oczko. Wiesz co, powiem tak, gdzieś na przełomie tamtego roku i tego, podczas któregoś pakowania paczek w naszym magazynie, rozmawialiśmy sobie z moim bratem, co robić, jakie plany na ten rok i tak dalej, e, jakie wykonywać ruchy, no i powiem tak, że bardzo mocno gdzieś tam wpadło mi w oko to, że e-sport mocno rośnie i mówię, kurczę, wreszcie mogę wrócić do grania, tak? I zaczęliśmy od planu takiego, że stworzy... kupiliśmy komputery, mega mocne komputery i zaczęliśmy streamować. Wcześniej grałem mocno na konsoli przez długi czas, bo miałem mniej czasu, e, ale to był taki moment, kiedy gdzieś tam pierwsza iskierka się pojawiła. No i czekaliśmy, patrzyliśmy, czy będzie jakiś moment, żeby zrobić coś dobrego, żeby wejść w fajny sposób. I tak się stało, nie inaczej. Któregoś dnia po prostu zobaczyłem post i let's go.
Bardzo spójne są te twoje dzisiejsze wypowiedzi z tą narracją dni wcześniejszych. Zacytuję ciebie właśnie. Od dłuższego czasu przyglądaliśmy się polskiemu e-sportowi, ale to jest fragment, który mnie interesuje. Po tych rozmowach jedna rzecz stała się dla nas jasna. Nie interesuje nas przyklejanie naszego logo do ciała zewnętrznego, odcinanie kuponików od istniejącej struktury. Jak to rozumiesz?
Wiesz co, ja nie, nie chcę w żaden sposób nikogo urazić, ani żadnej marki, ani firmy, natomiast jakby w naszym, że tak powiem, patrzeniu na, na, na jakby w naszej historii, naszym podejściu do, do naszej marki i generalnie powiedzmy do marketingu jest, stawiamy bardzo mocno na taką naturalność. I to, co chciałem powiedzieć przez to cytat, który przeczytałeś właśnie, to to, że nie interesuje nas na przykład przyklejanie loga, wiesz, na transmisję, czy mówienie, nie wiem, na przykład właśnie robienie współpracy na zasadzie takiej, że wklejamy logo, logo na streama i to ma przynosić, wiesz, efekty jakiekolwiek, tak? Chcieliśmy po prostu zrobić to mega naturalnie i, i spontani- spontanicznie, może nie, ale naturalnie i w dobry sposób, tak?
Michał, gdyby wszyscy mieli takie podejście, to by nie było sponsorów, <laughs> tylko właściciele organizacji.
Dokładnie.
Gdzie jest ten balans na przestrzeni lat, jak obserwujesz tych, którzy mówią, okej, my wejdziemy we współpracę z istniejącą organizacją, turniejem, versus ci, którzy mówią, my budujemy własną, własne coś, własną drużynę, własny turniej.
Czy uważam, że generalnie jedna i druga droga jest słuszna, zależnie od tego, jaką kto bierze strategię i nie ma, nie ma jednej idealnej strategii. Na pewno założyć sobie organizację, która jest również nazwą marki jakiejś, która już istnieje, utrudnia w dalszym czasie pr- pracę z jakimiś ambitnymi markami. Bo na przykład, nie wiem, jeżeli zrobimy, ja jestem producentem szklanek, szklanki Carmaca, prawda, jest drużyna Szklanki Carmaca, to Mercedes nie chce być sponsorem drużyny pod tytułem Szklanki Carmaca, bo się widzi jako marka dużo większa, silniejsza, ważniejsza niż szklanki Carmaca, więc dla nich to jest powiedzmy jakaś degradacja, tak?
Tym bardziej, że drużyna mogłaby się bardzo szybko rozbić.
<laughs> To jest...
Tylko że z ciuchami jest troszeczkę inaczej niż ze szklankami. No wiesz.
Mogą się pognieść.
<laughs> Dokładnie, dokładnie. Także żelazka, żelazka. Jak ktoś ma, firma Żelazek, która produkuje żelazka, jest chętna na współpracę, to let's go. Oczywiście żart.
To jest interesujący wątek. Mamy historię teamów fabrycznych na polskiej scenie. X COM Team, Team Kinguin. One wszystkie wcześniej czy później kończyły się chyba właśnie dlatego, że szybko docierają do tego sufitu i okazuje się, że ciężko pozyskać nowych sponsorów. Czy ty długoterminowo jesteś zdecydowany, żeby wykładać pieniądze tej właśnie własnej marki na to, czy jednak chcesz gdzieś tam zapraszać do współpracy inne firmy?
Wiesz co powiedzieliśmy dzisiaj, byliśmy dokładnie kilka godzin przed naszym tutaj pięknym wydarzeniem, byliśmy w radio yy, i powiedzieliśmy konkretnie, że chcemy mieć Twitcha, ponieważ możemy zrobić dla nich bardzo dużo i oni też są w stanie nam jakby dać dużo, tak? Może to będzie super, jeśli do tego by doszło, to byłaby to super sytuacja win-win. Yy, już mówię skąd, z czego to wynika. Wynika to z tego, że pierwsze mecze oglądaliśmy jadąc na event na otwarcie pewnego sklepu, tak? W Poznaniu. Podczas tego, podczas tego otwarcia również oglądaliśmy mecz i podchodziło do nas mega dużo ludzi, tak? Którzy wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że nie jarają się C S-em. Być może nawet nigdy nie widzieli rozgrywek e-sportowych, nie widzieli nigdy, nie byli nigdy na Twitchu na przykład, tak? A gdzieś tam tą zajawką zarażamy. Później po otwarciu tego sklepu byliśmy na afterze i tam już zupełnie powiedzmy ludzie z inne, innej, innych branż, tak? Z innych branż po prostu też się interesowali tym, co oglądamy, bo my oglądaliśmy ten nasz zespół, tak? Nie mogliśmy odpuścić żadnego meczu i nie możemy do dzisiaj, tak?
Jasne, ale moje pytanie zero-jedynkowo brzmi, czy uważasz, że nazwanie organizacji nazwą brandu odzieżowego twojego brandu będzie wam zamykać drzwi do wartościowych relacji sponsorskich?
Nie będzie. Zero-jedynkowa odpowiedź.
Okej. Co ty myślisz, Filip?
Ja w ogóle zastanawiam się nad tym, bo powiedziałeś, użyłeś słowa spontaniczny, że nie było tej spontaniczności, ale chciałbym trochę ten temat podrążyć, bo troszeczkę znam, znam, ja, wiem, jak to wyglądało trochę za, za kulisami, bo można powiedzieć, że chłopaki bardzo szybko znaleźli dom i chciałem cię zapytać, jeżeli mogę tutaj trochę wejść w buty, w buty,
Mhm. Let's go.
Byłem na to
w,
Mamy drugiego
gotowy,
w buty, w
prowadzącego.
cóż.
buty Maćka. Ile czasu minęło od momentu, kiedy, kiedy dowiedzieliście się, że ta ekipa szuka drużyny, do momentu, kiedy powiedzieliście, dobra, działamy razem?
Powiedziałbym, że kil- być może kilka godzin.
Kilka godzin, bo...
Być może kilka godzin. Tak naprawdę ja zobaczyłem ten, ktoś mi chyba mnie oznaczył w poście, albo wysłał mi tego posta, albo zobaczyłem go sam, nie pamiętam, to, to jest nieistotne, to jest drugo, drugorzędne.
Mhm.
Ale minęło kilka godzin tak naprawdę. Kilka rozmów na Discordzie, na T S-ie, znalezienie szyb, jakby sposobów na ogarnięcie podstawowych spraw, technikaliów i let's go.
Bo tego samego dnia napisał do mnie Exi, gdzieś w okolicach godziny dziesiątej, a o godzinie dwunastej napisał, że już chyba mamy nowy dom, więc faktycznie to musiało być bardzo szybkie.
Mhm. Mhm. Tak było, no taka po prostu jest prawda, tak? Ja zobaczyłem tego posta wcześniej, ktoś mi go podrzucił, znaczy nie posta, tylko ca całą sprawę, ale jakoś w natłoku spraw po prostu pominąłem ten temat. Później zobaczyłem tego posta, scrollując sobie w, powiedzmy, bardziej wolnym czasie Face'a No i mówimy, kurde, od razu szybka wiadomość, tak dałem komentarz P W, Exi napisał, no i kilka kroków, trzy dni i mam organizację.
Do odważnych świat należy, a my szybko zmieniamy temat, ale na chwilę, bo pewne tło narysujemy do tej rozmowy. Bardzo proszę o materiał i cytat z zawodnika, który razem z Rafałem grał w jednej drużynie. I uwaga, czytamy. Czy to jest, czy nie? Przepraszam, być może ja będę musiał to sparafrazować.
Jest, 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 jest.
Jest, okej. Cóż, Rafał, to twój kolega, więc za chwilę zostaniesz wywołany do odpowiedzi, ale właśnie, zawodnik Avez Esports, organizacji powołanej na początku dziewiętnastego roku, po kilku, dziewięciu miesiącach, dziesięciu miesiącach mówi, gdy okazało się, że organizacja rozwiązuje współpracę z tą drużyną, oczywiście, że byliśmy przepłacani. Myślę o tym od samego początku współpracy. Opłacanie mieszkań i biura w Warszawie jest bardzo kosztowne. Dolicz do tego nasze pensje. Nie powiem, że na to nie zasłużyliśmy, ale organizacja rzuciła się na zbyt głęboką wodę. To nie była przemyślana inwestycja. Zawodnicy nie mogą być jednak za to karani. Zarząd powinien winić wyłącznie siebie. Wyraźnie widać, że włodarze trafili na złych doradców, którzy wskazali im błędny kierunek. Powinni prosić o pomoc sztab ludzi mających doświadczenie w branży sportowej. Może wtedy otrzymaliby rzetelne informacje na temat tego, jakie koszty generuje prowadzenie drużyny. I nie mogę sobie odmówić tej przyjemności zadania ci pytania. A Max, jakie koszty generuje prowadzenie drużyny?
Myślę, że nie jestem na ten moment kompetentną osobą, żeby się wypowiedzieć na ten temat, bo wiesz, my robimy to sześć dni, tak? siedem? Sytuacja jest też bardzo specyficzna, tak? To, to nie my szukaliśmy chłopaków, nie, nie szukaliśmy zawodników, tylko to oni szukali domu, tak? Więc my po prostu, to było naturalne, żeby do nich wyciągnąć dłoń i ich przyjąć. Więc ja w tym momencie, jeśli powiedziałbym na podstawie tego, co ja wiem, jakie są koszta, byłbym totalnie jakby po prostu byłaby, byłoby to kłamstwo, tak? Bo w długim oknie, w długim okresie czasowym to wygląda zupełnie inaczej niż to wygląda u nas. To, to, to po prostu jest, to jest oczywiste.
To jest ten moment. Rafał, trzy, dwa, jeden, proszę bardzo.
Znaczy, wydaje mi się, <laughs> wydaje mi się, że wszystkie organizacje w Polsce różnie pracują i różne mają środki do tego, żeby, żeby finansować drużyny. Spójrzmy na, na Devil's One, tak? Mają na pewno więcej możliwości niż, niż, niż Avez, niż, niż drużyny typu P A K.
Ta marynarka jest prywatna, nie jest służbowa.
Znaczy ja może tego tak nie odczuwałem, ponieważ ja mieszkałem, ja mieszkałem z rodzicami. Tutaj Avez wynajęło e, mieszkania również, również graczom, także możliwe, że, że oni poczuli to bardziej. Ja, ja nie, nie poczułem, nie, nie zgodziłbym się tutaj na pewno z Pączkiem, bo, bo, bo wydaje mi się, że, że pieniądze, które otrzymywaliśmy, były, były ustosunkowane po prostu do naszej gry.
Średnią krajową znasz w Polsce?
Znam.
Lepiej, gorzej było?
Lepiej.
Okej. Czyli nieźle. Warto być graczem Counter-Strike'a w Polsce.
Znaczy, wydaje mi się, że domyślacie się, jakie to są kwoty, bo raczej no, to nie, to nie, to nie jest zawyżona nie wiadomo jak kwota.
Czy to dwadzieścia koła było?
Mniej więcej.
Okej.
Jaka była odpowiedź? Nie słyszałem?
<laughs> Mniej więcej.
Mniej więcej.
<laughs> Ale nie no.
Oczywiście nie.
Okej, to w takim razie wróćmy do meritum sprawy związanej z Avez. Ja tak szybko połączyłem te dwa tematy, bo wydawało mi się, że jest tutaj pewna nić porozumienia pomiędzy tymi wątkami. Te dziewięć miesięcy. Avez eSports wchodzi na scenę, no i wchodzi z przytupem. Bardzo profesjonalnie, mocny, silny skład, właściwa kadra szkoleniowa, bo tam przewijały się nazwiska znane wcześniej ze sceny. I jeśli możesz spojrzeć z perspektywy tego minionego czasu, co nie zagrało?
Drużyna. Wydaje mi się, że, że drużyna nie zagrała. Tak naprawdę nie mieliśmy przez te dziewięć miesięcy optymalnej drużyny i zrobiliśmy może progres indywidualny. Każdy z nas na pewno poczuł to w stu procentach, że zrobiliśmy bardzo duży progres indywidualny. Mówię tutaj o Pączku i o Kranku, z którym, z którymi siedziałem cały czas w tym gaming house w Warszawie. No i po prostu nie, nie mieliśmy warunków do tego, żeby, żeby drużyna tutaj zagrała. Siedzieliśmy tak naprawdę do końca kwietnia w pięć osób i od kwietnia, od końca kwietnia tak naprawdę nie było tam, nie było tam zasiedlonego miejsca dla pięciu osób. Tak siedzieliśmy w trójkę od maja, odkąd odszedł Mynio, siedzieliśmy tam w trójkę i po prostu nie mogliśmy sukcesywnie naprawiać naszej drużyny, tylko cały czas myśleliśmy o tym, co zrobimy źle indywidualnie, bo nawet jak oglądaliśmy w trójkę jakieś nasze mecze i analizowaliśmy te mecze we trzech, no to, no to dalej pracowaliśmy indywidualnie. To nie była drużyna i, i wydaje mi się, że, że, że po prostu przez to ten projekt nie wyszedł.
Na czym polegał problem ze znalezieniem tych dwóch pozostałych graczy? Brakuje kompetentnych graczy w Polsce?
Czy wydaje mi się, że nie, ale po prostu mieliśmy taki problem, że, że, że mus był taki, żeby się przeprowadzić do Warszawy i mnóstwo młodych ludzi po prostu nie było w stanie tego zrobić ze względu na szkołę, ze względu na otoczenie, w jakim się wychowali i, i był, Mol, Molci się zgodził. Przy okazji był jeszcze Morel, był, był Jętkur, ale, ale niestety dla nas nie dostaliśmy się do Nowego Jorku, do turnieju w Nowym Jorku. I, no i wszystko się posypało, tak? Morel dostał ofertę od, od adwokacika, Jętkur potem również dostał ofertę od, od adwokacika, no i musieliśmy e, tak naprawdę szukać dalej i, i przez kolejne miesiące sukces, no nie mieliśmy tak naprawdę z czego wybierać, musieliśmy zostać przy tym, co jest.
Michał, to jest ciekawy wątek, czyli oczekiwanie organizacji, nie pierwszej zresztą w Polsce, do tego, żeby zawodnicy przeprowadzili się, grali z jednego miejsca, czy z Warszawy, Elbląga, to już wtórne. Czy to jest ten kierunek, który będzie obowiązywał, czy twoim zdaniem to jest niepotrzebna presja na coś, co de facto nie warunkuje wyniku?
Wydaje mi się, że to zależy od tego, na jakim etapie jest drużyna, bo jeżeli to jest drużyna młoda, która dopiero jest na dorobku i, i próbujemy coś zbudować i no trudno, i, i wiemy na przykład, że taki młody gracz, który ma powiedzmy lat osiemnaście, chcemy go wyciągnąć, nie wiem, z Przemyśla, z Elbląga czy, czy z Zielonej Góry gdzieś tam do Warszawy, a, a wiemy, że jak przestanie grać dobrze, to, to odsyłamy go z powrotem, skąd przyszedł. Myślę, że to jest w, na troszeczkę, troszeczkę za wcześnie na takim etapie. Natomiast jeżeli mamy zawodników, którzy aspirują do wygrywania turniejów międzynarodowych, no to wtedy trzeba trenować. Uważam ja, mimo że FaZe Clan na przykład jest w innym modelu i wszyscy mieszkają gdzieś tam, w, każdy w swoim kraju, nawet nie w innym mieście, w jednym kraju, a każdy w swoim kraju. Uważam, że jeżeli drużyna aspiruje do wygrywania turniejów międzynarodowych, no to trzeba przychodzić jak do pracy, po prostu do jednego miejsca razem, razem omawiać. W końcu o te najwyższe laury gra się w jednym pomieszczeniu, jeden do drugiego krzyknie, jeden drugiemu przybije piątkę, jeden drugiemu zajrzy w ekran i, i, i robi to zdecydowanie różnicę. Wobec czego skłaniam się ku temu, że na tym najwyższym poziomie to jest biuro, trzeba przyjść do, do pracy, ale również wyjść i pójść do domu, nie mieszkać w gaming house, jak niektórzy na przykład w LoLu praktykują. A z drugiej strony właśnie drużyny na dorobku, no można komuś krzywdę zrobić, wyciągając go gdzieś tam do Warszawy czy, czy do innego miasta, a po pół roku okazuje się, że chłopak się nie sprawdził i odsyłamy go z powrotem z jakąś tam, z tym poukładaj sobie chłopcze na nowo życie. No to jest, to jest jednak e, nie w porządku.
Jasne, wydaje mi się, że ludzie jeżdżą za pracą, że to nie jest koniec świata dla programisty czy innego specjalisty, żeby przeprowadzić się w inne miejsce, ale szanuję ten punkt widzenia.
Znaczy tak, no dlatego na przykład według mnie FaZe poszło trochę niżej, bo właśnie tak jak wspomniał Michał, nie trenują z jednego miejsca, nie mieszkają w jednym, w jednym, w jednym państwie i dlatego możliwe, że, że FaZe poszło niżej.
Max?
Niko dwa lata temu jeszcze był graczem, który tak naprawdę mógł sam wygrywać mecze, a w tym momencie no, no niestety zawodzi i, i wydaje mi się, że to, że to może być główny problem.
Max, do ciebie będzie oczywiście pytanie, jak ty planujesz tę przyszłość, ale zanim to, to krótka dygresja. Mam nadzieję, że mnie Tomek Chomczyk, który jest wydawcą tego programu, poprawi, ale wydaje mi się, że Rafał jest pierwszym profesjonalnym graczem, który siedzi przy tym stole. Sprawdzimy to jeszcze tak, usłyszałem, tak?
Przełomowy odcinek.
Przełomowy odcinek, absolutnie, więc nieco opóźnione, ale gdzieś tutaj dotarło po łączach pytanie do ciebie. Czy ty niedługo będziesz miał rozmowę z graczami? Panowie, jeśli chcecie reprezentować tę drużynę, to zapraszam was do jednego miejsca, czy masz inną wizję tego?
Powiem tak, my generalnie, ja na samym początku, jakby w tej pierwszej fazie, że tak powiem, zakładania naszej organizacji, która powstała w trzy dni, dla mnie bardzo istotne było to, żeby poznać charaktery chłopaków, bo uważam, że to jest coś, co bardzo mocno wpływa na komunikację, na to, jak zespół, czy jest w ogóle w stanie się zgrać, tak? I pierwsze, jedno z pierwszych pytań właśnie tego dotyczyło. I chłopaki powiedzieli, że bardzo dobrze czują się w miksie, tak? Że to jest ich charakter, że kiedy grają miksowo, to są w stanie osiągać dużo i są w stanie po prostu grać na luzie, tak? Oni nie chcą tej presji. Więc pierwszy, jakby to jest też coś, coś, co my chcemy im dać, tak? Do końca roku dajemy sobie czas na takie, powiedzmy, też my musimy się dużo nauczyć tak naprawdę. My jesteśmy tutaj od kilku dni, tak? Jakby w grach, jest, w grach jesteśmy dłużej, ale e, siedzę tu z wami, bo od kilku dni mam organizację sportową, tak? Razem z braćmi. Więc musimy się dużo nauczyć i do końca roku jest, jest ten czas na po pierwsze naszą naukę, po drugie wykrystalizowanie się, wykrystalizowanie się powiedzmy jakiegoś takiego schematu, tak? Takiego modus operandi, powiedziałbym, naszego, naszej drużyny, tak? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Do końca roku to jest bardzo luźny czas, chłopaki sobie grają, mają Chcemy dać im warunki najlepsze, jak potrafimy. Niech sobie po prostu grają i osiągają jak najwięcej.
Znaczy, wydaje mi się, że miks, tak jak mówisz, na, na ten moment do końca roku jest dobrym rozwiązaniem, ale na przyszłą metę, no to, no to, no to niestety trzeba ciężko trenować, trzeba się temu poświęcać. Potem jeszcze będą różnego typu konflikty również e, zapewne, bo żeby drużyna stała się lepszą, to, no to muszą być te konflikty, tak? No bo, no bo trzeba rozmawiać o błędach, trzeba je krytykować i, i, i tyle. I mam nadzieję, że, że, że ta drużyna stanie się drużyną, bo, bo nawet za im pokazali, że, że potrafią wrócić i, i fajnie również e, charakterem pokazali, że...
Super, mega miło mi jest to słyszeć i w ogóle, tak jak powiedziałem, jakby na, nawet dla mnie obecność tutaj to jest nauka. I dlatego mam do ciebie pytanie. Też będę trochę w twoją rolę się wcielę.
Śmiało, już się pogodziłem.
Co...
Wiedziałem, co się stanie, jak Filipa zaprosimy.
Już, już... Dokładnie, dokładnie. On już dał mi taką iskierkę, zainspirował mnie.
Długo się to zrobiło.
Co w takim razie zrobić, żeby uniknąć tragedii?
Jesteśmy tu ostatni raz. Max.
Co jest istotne z punktu widzenia gracza, żeby, organiza- żeby komunikacja była dobra, żeby nie było tych konfliktów, które zabijają na przykład organizację, czy, czy w ogóle drużynę, tak?
Znaczy przede wszystkim chęć tego, chęć poprawiania, bo mieliśmy taki problem w Avez na początku, tak, również w Avez na początku wszyscy chcieli nam pomóc, wszyscy, wszyscy stawali na głowę, żeby było nam jak najlepiej, ale, ale pierwszy nieudany turniej, drugi nieudany turniej już, już pojawiały się, się pewne zgrzyty.
Ambicja.
Miałem podobny problem, znaczy problem, podam ci przykład, jak grałem w Illuminar Gaming, gdzie, gdzie, gdzie oni jeszcze tam półtora roku temu mieli problemy finansowe, ale starali się nam pomóc za, za, za każdym razem, gdzie, gdy mieliśmy jakiś problem, oni starali się nam pomóc i zawsze wychodzili z, z pomocą dłonią do nas.
Mhm. Super.
Nawet jeśli mieli te problemy finansowe, my ich również rozumieliśmy, także, także ta Illuminar, no bardzo mi się tam dobrze grało i właśnie wydaje mi się, że, że przede wszystkim dobra współpraca, po prostu.
Super, to mega, mega, mega dobrze to powiedziałeś, bo dla mnie to jest bardzo istotne, tak? Ja mówię, jestem, jesteśmy tutaj nowi i myślę, że to gracze są, jeśli ktoś ma nam pomóc i jakby nauczyć nas dużo, to to właśnie są, to są właśnie gracze, tak?
Mhm.
Bo to, to wy jesteście podstawą drużyny tak naprawdę.
To jest...
Michał, Filip, jesteście długo na scenie sportowej. Gdzieś z perspektywy obserwatora widzicie to, jak funkcjonują drużyny sportowe. Ty, Michał, widzisz te najlepsze na świecie. A tu się pojawił ciekawy wątek, czyli muszą być konflikty, musi być dyskusja o tym, co poprawić, ale jaka rola w podejmowaniu decyzji, co jest dobre dla składu, jest po stronie zawodników, a jaka waszym zdaniem powinna być rola zarządu, kogoś, kto rozlicza zawodników?
Super pytanie.
Gdzie powiedzieć, ja tutaj decyduję, koniec.
Moim zdaniem, przepraszam, że tutaj jako pierwszy do, do, do odpowiedzi, ale powinno być gdzieś to jakoś zdrowo e, rozgraniczone, ale też żeby, wydaje mi się, że pół na pół to będzie, to będzie najlepsze, żeby też osoby, które decydują o tym, jak ten skład wygląda, które po prostu za ten skład płacą, miały również jakiś, jakiś wpływ na to i mówiły, co im się nie podoba, ale też żeby zawodnicy mieli wpływ, bo może pojawić się jakaś fajna oferta na rynku, zmieniamy zawodnika, ale zespół zaczynał się właśnie w tym momencie zgrywać, dobrze dogadywać, więc myślę, że tutaj to powinna być przede wszystkim wspólna decyzja oparta na rozmowach przy, przy jednym stole.
Według mnie e, najważniejsze jest to, żeby zasady były jasne. Nieważne, czy to są gracze, czy to jest zarząd, bo różne są modele. E, są modele, są, znam drużyny, gdzie gracze generalnie decydują, jest jeden czy dwóch graczy. Na przykład w tej chwili w FaZe Nico jest e, tym graczem, który powiedzmy szuka sobie zawodników, z którymi chce grać, bo wokół niego chcą budować w tej chwili e, ten skład i, i, i z tego co wiem ma jakiś tam kredyt zaufania i, i jakiś limit czasu, żeby to poskładać do kupy. Natomiast najważniejsze jest, żeby wszyscy znali swoje role i żeby sobie nie wchodzili wtedy w paradę, tak? Bo e, umówmy się, jeżeli ja na przykład pochodzę z League of Legends i przyciągnąłem zawodników C S A, o tym C S ie nie będę wiedział tyle, co mój najbardziej zaufany kapitan. E, I tak na przykład Fnatic przez wiele lat było w C S jeden sześć, Karn tam, e, Patryk e, robił ten skład i jemu bardzo ufali. Co roku dawał radę po prostu stworzyć dobrą ekipę, mimo że zawodnicy się wymieniali. Tak i z drugiej strony, no jeżeli znasz się na C S ie, jesteś w stanie tym zarządzać, więc to zależy. Ale najważniejsze jest, żeby wszyscy wiedzieli właśnie, za co odpowiadają i kto jest tak naprawdę, kto ma to ostateczne słowo w kwestii, w kwestii składu, bo potem będzie bałagan i potem będzie problem.
Jasne.
Transparentność generalnie, jasne. Ja do, dopowiem jedną kwestię. My będziemy się tego uczyli metodą prób i błędów, tak, tak naprawdę. My też wchodzimy w ten świat z bardzo dużą pokorą i dlatego dajemy zawodnikom tak dużo, bo fakt jest taki i nie możemy się oszukiwać, że oni wiedzą o C S ie i o profesjonalnym graniu w C S a więcej niż my, tak? To oni mogą nas uczyć, to my się możemy uczyć od nich. My umiemy dużo rzeczy, mamy doświadczenie na wielu polach, ale na tym oni mają więcej niż my, tak? Zobaczymy, jak to się sprawdzi.
Zobaczymy, jak to się sprawdzi, a teraz czas na zagadkę graficzną. Powiedziałeś, że organizacja powstała w...
Wow.
za sprawą spontanicznej decyzji podjętej w kilka godzin, więc rzućmy okiem na ekran i bardzo cię proszę, żebyś rozszyfrował, co się kryje pod tym zapisem graficznym, który jest waszym logotypem.
Pod tym zapisem graficznym kryje się tak naprawdę najważniejsze, to jest co, co chcieliśmy przekazać tym logotypem, to to, żebyśmy się dobrze bawili grając w gry, tak? Nasz hashtag H F or die, czyli have fun or die. Myślę, że to idealnie, idealnie to po prostu mówi, tak? Jest to też... Możemy wrócić do tego logo? Będzie nam łatwiej. <laughs> Super. Zobaczcie, że to jest też sam, samo, jest na środku mamy, tak? W centralnym miejscu mamy buźkę, po, przekreśloną piorunem tak naprawdę, ze czaszką, tak? To też się idealnie łączy z naszymi emoji, czyli po prostu rozbawioną buźką i, i czaszką. Co ciekawe, to logo powstało w jakieś dwa trzy dni, kiedy byliśmy na Media Dayu, E S L, mieliśmy logo zrobione w chyba, nie wiem, dziesięć minut przez mojego brata, które, widzieliście je? Na materiałach na, podczas transmisji.
Nie, ja nie.
To po prostu była buźka emoji, taka, taka spocona, zadowolona i piorun na dole, tak? Więc to pokazuje, jak to było szybko zrobione.
To, to po prostu było no, no masakra generalnie, ale się udało.
Rafał, za tobą kilka miesięcy bardzo intensywnej gry, profesjonalnej, to znaczy, że twoją pracą było grę, granie w Counter-Strike'a. Jak z perspektywy czasu oceniasz ten okres? Na koniec słyszymy ze strony zarówno graczy, jak i właścicieli organizacji, to nie był udany czas, ale ty gdybyś miał ocenić to z perspektywy swojego osobistego rozwoju jako gracza,
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze wykonałem według mnie. Na tyle, ile mogłem, po prostu wykonałem swoją pracę i wydaje mi się, że, że jeśli drużynowo to nie wyszło, to po prostu indywidualnie na pewno mogę czuć się zadowolony z siebie, bo jeszcze rok temu tak naprawdę no, byłem nigdzie, tak? Nie, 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 nie było mnie słychać za wiele, ale w tym momencie no mam nadzieję, że, że, że dostanę jakąś bardzo dobrą ofertę albo dobrą nawet i pokażę się na dobrym turnieju.
O, to ja w tym miejscu byłem sześć dni temu, w którym ty byłeś rok temu. Gdzie mnie nie było tak naprawdę i nas nie było.
No to może ja za sześć dni też zostanę.
jak bezrobotny, profesjonalny gracz Counter-Strike'a szuka pracy?
<laughs> Wszystko się może zmienić szybko.
Na czym to polega?
Bardzo ciężko również trenuję, no, znaczy, no ja tak robię, że, że, że dalej, że dalej po prostu nie siedzę na, na krześle i nie wiem, przeglądam media społecznościowe, czy, czy po prostu um, szukam guza w internecie, tylko, tylko ja, ja po prostu dalej siedzę i trenuję, oglądam, oglądam demka, ale przede wszystkim indywidualnie gram e, niższą ligę F P L-a, tak, F P L Challenger. No i, no i, no i staram się poprawiać cały czas tą grę, no bo nic innego mi do, do pracy nie pozostaje.
Ale nie ukrywajmy, to jest też świat wielu znajomości, więc jeżeli ktoś będzie się wyróżniał, inni zawodnicy to zauważą, to też napiszą do, nie wiem, swojego menadżera czy też właściciela organizacji, słuchaj, jakbyśmy chcieli zrobić zmianę, to warto przetestować tego, tego gościa, więc wystarczy grać, pokazać się gdzieś, utrzymywać dobre kontakty z innymi graczami i na pewno taka oferta
Oczywiście.
No to jest bardzo ważne, dokładnie.
przyjdzie prędzej czy później.
Czy do wzięcia jest cały skład, czy raczej patrzysz teraz na tą przyszłość indywidualnie?
Indywidualnie.
Wszystko jasne.
Tutaj akurat dogramy na S A Ligę. Wydaje mi się, że znaczy był wątek o, o P G A, tak, o turnieju od P L, ale nie, nie wiem, nie wiem, czy się tam pojawimy całym składem. Czekamy jeszcze, ustalamy tak naprawdę, czy, czy pojedziemy na ten turniej. Ale, ale raczej nie, ale raczej dogrywamy tą, tą Ligę S A i, i rozchodzimy się w swoje strony.
Gamingowych emocji w czasie misji Esport dostarczał sponsor H P, producent sprzętu komputerowego i akcesoriów dla graczy pod marką Omen by H P.